Też przeszkadza w destrukcji, to on tutaj przeszkodził w tym ataku. No i teraz będzie kara. Uderzył mocno w bandę Sanoczanin. Sędzia bez zastanowienia od razu wzywa tutaj Dudkiewicz lekarza. Gestem już lekarz na tafli. Poważnie to wygląda. Hukło jak z armaty. Lekarz próbuje tam przedrzeć się przez sanocki boks. No nie może lekarz dostać się na taflę. Pozamykane te drzwiczki. Teraz dopiero lekarz podbiega. Na ławce kar Prusak. Zobaczmy na powtórkę. No sytuacja taka sprzeczna, nie było tam jakiegoś ruchu Prusaka. Najpierw Prusak był troszeczkę, z tego co widziałem, dotknięty przez hokeistę z Sanoka. Później też, może z impetem, ale też wykazał tam ruch w stronę, w stronę hokeisty z Sanoka. Na pewno było to zagranie faul, ale nie dopatrywałbym się tutaj jakiejś szczególnej złośliwości czy próby zranienia przeciwnika. No, było to sytuac- sytuacyjne przekroczenie przepisów. Słusznie, myślę, Prusak na pewno kara. Protestują Sanoczanie. Już na noszach, na tej takiej desce ratowniczej jest hokeista z Sanoka. Groźnie to wygląda. Jeszcze tam obsługa medyczna Sanoczan na tafli. Jest lekarz. Już od pierwszych sekund wzywany. Zobaczmy jeszcze na powtórkę. Tutaj przepychał się Prusak z dwoma hokeistami. No nie wiem nawet, czy Prusak tam popchnął hokeistę z Sanoka. To mogą Państwo też osądzić. Jak mówiłem, taki faul sytuacyjny, bo tam Prusak był między dwoma hokeistami z Sanoka. No był, wydawało mi się, mały jakiś tam ruch. Może popchnięcie, nie wiem, nie mi to oceniać w stronę bandy. Na pewno nie było tam złośliwości, ale wygląda to groźnie. Nie rozumiem tych gwizdów na, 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 na lodowisku w Oświęcimiu. Opatrywany cały czas jest, przymocowywany do tej deski hokeista z Sanoka. No Prusak dwie minuty karne, nie ma tu jakiegoś szczególnego ukarania oświęcimskiego zawodnika. Tak widzieliście Państwo na powtórkach, no nie można tam doszukiwać się. Czasami mamy takie złośliwe faule, takie rzucenia czy zranienia, a tutaj po prostu była przepychanka, była walka o krążek. I teraz wchodzą jeszcze strażacy. Pomóż chyba ratownikom medycznym podnieść sanockiego hokeistę.
Teraz dopiero podniesiony oklaski na oświęcimskiej hali. No pewnie te gwizdy były związane z tym, że publiczność twierdziła, że Prusak nie faulował. Nie było rzucenia na bandę. No i już teraz, jak widzicie Państwo na swoich monitorach,
szesnasta minuta dwunasta sekunda spotkania, zawodnik drużyny Re-Plast Unii Oświęcim, grający z numerem czternastym Adrian Prusak, ukarany dwoma minutami za spowodowanie upadku.
hokeista z Sanoka opuszcza lodowisko. Za spowodowanie upadku przeciwnika Prusak dwie minuty karne, ale rzeczywiście to nie było, jak słyszycie Państwo, zakwalifikowane jako rzucenie na bandę.